Yo, siemanko, z tej strony Leon i dzisiaj będziemy sobie grać w list coś tam. I będziemy sobie teraz, tutaj trzeba ogólnie takie rzeczy jeść, takie oborówki na przykład. Tu na przykład takie coś. Ja mam ogólnie grałem już w tą grę trochę. Stawcie suba i łapkę w górę oczywiście. No i dzwonencję taką ładną. No i będziemy sobie grać w List Simulator. No i sobie gramy. Widzowie, w tym czasie zostawcie łapkę w górę i subina suba. No, żeby było fajnie po prostu, żeby każdy, ten kanał musi się rozwijać. Zrobimy z tego kanału najlepsze rzeczy. Ogólnie jak będzie jedna łapka w górę, przepraszam za mój głos, bo mam troszkę chrypki dostałem. Jak będzie dwie łapki w górę albo jedna, to robimy kolejną serię z tej gierki. A komentarze są wyłączone, bo niestety nie wiem, jak je włączyć. No sorry, przepraszam, ale i sorry za mój głos też, bo mam jakby chrypkę trochę. Więc sobie dzisiaj gram, mam ogólnie takiego kraba. Tu w petach, ogólnie mam takie rozwiję. Mój brat ma tą ewolucję. Ale to nie mojemu bratu ten kanał jest. Ta ewolucja tyle daje ogólnie. A krab mój daje tyle. Tyle. O. Nie wiem, co to za przycisk, ale niech będzie. No i będziemy sobie ogólnie grać. Dziś chyba mam boksy do otworzenia. Tak, jeden, jeden opening. Dobra, mówcie, żeby coś fajnego było. Módlcie się. Czarny albo biały. Korolek. Czarny albo biały. No gdzieś ten czarny? Fioletowy. No okej. Więc sobie gramy w tą grę. No właśnie. No jakby to jest trzeci odcinek, więc gratki, gratki. Co ja gadam w ogóle? No i jak mówiłem, suba i łapkę w górę. Ogólnie widzowie, Na moim kanale, jak widzicie tam, możecie do mnie pisać. Ja wam teraz tego nie pokażę. Ale możecie, jak macie mój kanał, to tam macie chyba plan, coś takiego. I możecie tam do mnie pisać, jak chcecie. To tam jest oczywiście wolne. Jak chcecie, to wbijajcie. O kurde, troszkę chrypkę mam. Dobra. Wbijajcie tam, możecie do mnie pisać z chęcią. Ja tam napisałem XD, no bo tak w sumie XD. Dobra. Więc, o, mój pet wbił właśnie. To domek se zrobię, bo tak chodzę, chodzę. A nie robię domku. Okej, a w tą grę grałam już trochę. Nie wiem, czy trzeba robić domku, ale niech mi będzie. Okej. Tutaj idziemy na tą kamerę. Pokażę wam Feniksa. Okej, Feniksa wam pokażę. O, i go bijemy normalnie sobie. Więc teraz właśnie będziemy bić go. Miałem timelapse'a zrobić, ta więc będzie trochę, trochę długo. Więc będzie trochę długo. Feniks, jesteś tu? Dobra, Feniks skacze. Okej. Tu, tu, tu. No jak on tam skoczył? Nagrywam odcinek. Nagrywam odcinek. Kurde, jak to szybko poleciało. O kurde. Walimy go, walimy go. O, będę miał zaraz tak mało HP. O kurde, muszę uciekać. Zabił mi to. I Dawid. Co on robi?
Ja walę. Dobra. Sorry za mój fotel, troszkę skrzypi. Czekaj, patrzę telefon. Kurde, kurde. Czekajcie. Mam telefon 1%, telefon RIP. Zabijam sobie Feniksa, to potrwa trochę. To troszkę potrwa. Czekaj, a ile trwa w minutę? Widzowie, zostawcie suba za moje poświęcenie, bo nagrywam, jak jestem chory. A to jest trzeci film na moim kanale, więc zostawcie suba, proszę. No i się zabiję. No kurde, kto tu jest? Do 3000 i myślę, że już go zabiję, ale nie. No i zabiję. Nice kamo, o tym nie wie. Jak słyszycie moją myszkę, to sorry. <clears throat> Gryp ten, sorry za mój głos. Może za 2 lata, jak będę mieć jeszcze ten kanał, to może w końcu na się ten milion uda. Bo lecimy po 5 subskrypcji. Lecimy po 5 subów. Taki pęd w godzinę. No już tyle wyświetleń to. Pa. Dobra. Lepiej sobie zostawcie tego suba, bo poświęcenie, że ja nagrywam grypę. U, zabiłem se. U, jestem nową ewolucją. Czy ma się do tego? Fu, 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 fu. Czekaj, którą ja ewolucją jestem teraz? Czemu? Jeden. Okej. Spoko. W sumie nie było, ale to tak chwilę się nie ruszałam. On tutaj wygrał właśnie. A ja poszło, nie wiem dlaczego. Na następne pójdę, żeby wam pokazać, o co chodzi.
Kotów jeszcze nie będę. Może kiedyś tam albo jedna łapka, to właśnie będzie coś fajnego. To wam zrobię. Na następne pójdę, bo chcę wam pokazać. Tu, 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 tu. Zaraz się zaraz czyli szczur. Jakby ktoś nie znał angielskiego. Sorry za baknięcie. Przepraszam. Bardzo was, widzowie. Przepraszam. Może kiedyś nagram film z Fortnite'a, ale mój